Dzień dobry, witajcie. Ponieważ w tym roku, jak nigdy, wiśnie obrodziły w moim ogrodzie, zwykle są łyse drzewa, a w tym roku mam mnóstwo owoców, więc od razu przyszło mi do głowy, żeby nakręcić filmik o perfumach z nutą wiśni. A ponieważ mam ich trochę w swoich zasobach, no żal było nie wykorzystać krajobrazu <laughs> i o nich nie opowiedzieć. Natomiast pogoda mi nie sprzyja, jest spory wiatr, włosy będę miała jak młody Einstein, ale co tam, czego się nie robi dla plenerów. Zebrałam sobie tutaj na tacce, której Wam nie pokażę, bo się boję, że mi się wszystko przewróci, perfumy, które zawierają i wiśnie, i czereśnie. I powiem Wam, że ja ich nie rozróżniam, dla mnie wszystko pachnie wiśniowo, więc dzisiaj o perfumach z nutą wiśni. Pierwszy zapach, o którym Wam niedawno mówiłam, a dostałam te perfumy od Ani, to jest Bonbon Malizia Cherry Kiss. Perfumy, które mają w nutkach jabłko i wiśnie. Nuta głowy – wiśnia. Nuta serca – jabłko. Nuta bazy – wiśnia. I te dwie nutki, one się tak przeplatają na ręce. Bardzo wesoło sobie skaczą. Ta wiśnia jest delikatnie cierpka. Natomiast jabłko jest takie, ja bym powiedziała, że to jest takie zielone jabłko. Coś w stylu Granny Smith. To nie jest na pewno słodkie czerwone jabłuszko. I tak jak Wam wcześniej mówiłam, zapach jest taki radosny, młodzieńczy. Dla młodej dziewczyny idealnie się sprawdzi. No mnie przypomina zapach wiśniowego chupa chupsa. Drugie perfumy, które mam od dawna. Bourjois Glamour Fantasy. Kupiłam te perfumy jakiś czas temu, ponieważ były w naprawdę dobrej cenie. Można je było kupić za kilkanaście złotych. A ponieważ nutki mi się spodobały, to pomyślałam, no co tu może pójść nie tak. A nutki mamy następujące. Mamy makaroniki, czereśnie, malinę, truskawkę, jaśmin i paczulę. Ja bardzo lubię perfumy z nutą paczuli i owoców. Więc nie zastanawiałam się nawet chwili, po prostu kliknęłam je w ciemno. Natomiast jak się okazuje, czasem perfumy nas zawodzą i te mnie troszkę zawiodły, ponieważ jest tutaj nuta truskawki. A ja już wiem, że truskawki muszę unikać jak ognia, ponieważ w niektórych perfumach ona się na mnie wybija, dominuje wszystkie inne nuty. I gdyby jeszcze ta truskawka była taka bardziej zbliżona do zapachu oryginalnego, to by mi się na pewno bardzo podobała. Natomiast w tych perfumach truskawka jest taka rozwodniona, ona jest chemiczna i nie układają się dobrze na mojej skórze. Natomiast zostawiam je ku przestrodze, ponieważ wiem, że perfumy z nutą truskawki nie dla mnie, chociaż powiem Wam, jak się tak zastanowię, Nigdy nie mów nigdy i o perfumach nigdy nie mów nigdy też Wam powiem. Mam jeszcze jedne perfumy z nutą truskawki, która bardzo podobnie brzmi do tej <laughs> z Bourjois. I to jest Pascal Morabito Pink Ruby. Dokładnie tak samo się na mnie układają, też ich nie lubię. To tyle o nich. No czasem trafią nam się po prostu nieulubieńcy, natomiast ponieważ mają w sobie nutę wiśni, to musiały się znaleźć w tym zestawieniu. U mnie wracają do szafki. Kolejne perfumy, których byłam bardzo ciekawa, nie wiem, czy je znacie, bo one są nieprodukowane, zapach z 2013 roku, to jest Dior Addict Eau Délice. Te perfumy przez kilka lat kitrała w szafie moja siostra. Dostała je na prezent ślubny. No i ostatnio powiedziała, że nie będzie ich używała, bo to smród straszliwy. Ignorantka jedna, jak można tak powiedzieć o Diorze. Oddała mi je bez żalu. Ja tych perfum w ogóle nie znałam. I powiem Wam, że pierwsze testy mnie troszkę zawiodły, ponieważ to był taki chłodny dzień, taki coś jak dzisiaj, czyli wietrzny, około 18 stopni. Zero trwałości, zero projekcji. Niestety zniknęły ze mnie po kilku minutach. Natomiast testowałam je niedawno. Widzicie, to nie jest dobry dzień na nie, ale coś Wam o nich opowiem. Bo pamiętam, jak pachniały w taki naprawdę ciepły dzień. Mamy tutaj przede wszystkim nutę żurawiny i wiśni. I na mnie jeszcze wybija się coś takiego jak nuta pieprzu, która podkręca ten zapach. Natomiast tutaj pieprzu w ogóle nie ma w składzie. Potem mamy jaśmin, mamy różę, ale taką różową różę z zielonymi listkami. No i mamy wanilię. I ten zapach jest taki kwaskowo-cierpki na początku. Wiśnia to jest taka wiśnia nie dzisiejsza. Ona jest taka, jakby pachniał sam owoc, natomiast te wiśnie dzisiejsze wiecie, jak pachną. To jest wiśnia likierowa, to jest taka wiśnia z pestką. Tutaj takiej wiśni nie ma. Zapach jest kwaskowy, lekko cierpki i słodki. Będę ich używała z przyjemnością latem. Natomiast powiem Wam, że po Addiccie Diora, nawet w wersji letniej, spodziewałam się czegoś więcej. Jeśli znacie te perfumy, to mi napiszcie, jakie odbieracie. Czy w ogóle widziałyście ten zapach, bo ja spotykam się z nim pierwszy raz i gdyby nie to, że siostra je gdzieś wygrzebała, to chyba nawet nie wiedziałabym o ich istnieniu. Teraz przejdziemy do mojego ulubionego zapachu wiśniowego, który uwielbiam nosić latem. A jest to La Petite Robe Noire Légère. Otwarcie tych perfum. No niedobra ta pogoda jest na te perfumy.
Ale i tak ładnie pachną. Otwarcie jest wiśniowo-cytrusowe. I ta wiśnia jest taka właśnie dzisiejsza. Ona jest z pestką, ona jest taka lekko migdałowa. Natomiast później robi się bardziej słodko, dołącza lukrecja. Bardzo lubię lukrecję w perfumach. Wiem, że niektóre dziewczyny narzekają, przeszkadza im ta nuta. Ja lubię. Cukierki lukrecjowe, żelki lukrecjowe, no i co za tym idzie, perfumy też. Ta lukrecja, ona się świetnie układa na mojej skórze. Natomiast powiem Wam, że najbardziej te perfumy lubię w upał, bo one wtedy pachną zupełnie inaczej. One pachną tak jak wiśnia zmrożona. Jakbyśmy włożyły wiśnię do zamrażalnika, wyjęły i nałożyły na siebie. Rewelacyjnie orzeźwiają. To jest zapach z serii Klimatyzacja w gorące dni. Jeśli będziecie miały okazję gdzieś przetestować, to Wam polecam, chociaż widzę, że są coraz słabiej dostępne. Kolejne perfumy, które kupiłam w Biedronce, też kilka ładnych lat temu. I też za niewielkie pieniądze zapłaciłam za nie 10 zł, może 15. Dominik Rupiński, 20, 23 now, 23 w każdym bądź razie. I tutaj jest ta właśnie współczesna wiśnia, czyli likierowa, czyli bardzo słodka, czyli z pestką. Tutaj mamy bardzo dużo wanilii i nuty czekolady. I cieszę się, że sobie o nich przypomniałam, bo to są naprawdę dobre perfumy. Będę je nosiła z przyjemnością jesienią, bo myślę, że wtedy sprawdzą mi się najlepiej. Natomiast wstyd się przyznać, zapomniałam, że je mam. No czasem tak jest, że gdzieś w zasobach moich szuflad perfumowych zagubi się jakiś biedaczek. Na szczęście takie tematyczne filmy powodują to, że sobie o nich przypominam. No i wyjmę je z tej szuflady, bo ich żal. Kolejny zapach to są perfumy, z którymi ja się nie mogę dogadać. Testowałam je wielokrotnie i jakoś no, nie ma między nami chemii. Jimmy Choo, I want Choo forever. I też kupiłam je w ciemno, nie testowałam ich. Natomiast no, znowu po nutkach uznałam, że to będzie bardzo dobry zapach dla mnie. Bo mamy tutaj gorzki migdał, mamy róże, mamy wiśnie, mamy nuty słodkie. Jest jeszcze kilka innych nutek. Testowałam te perfumy w wielu okolicznościach przyrody. No i nie gra z moją skórą. I tak się zastanawiałam, co mi tu przeszkadza. Dla mnie perfumy są jak muzyka, mówiłam Wam już wiele razy. I tu jest nutka, która fałszuje. Ona mi w ogóle nie pasuje do reszty nut. I gdyby nie ona, to te perfumy naprawdę by mi się podobały. I zastanawiałam się nad tym, co to jest.
I niedawno odkryłam, że to jest mech dębowy. On mi tu kompletnie nie pasuje i psuje mi całą tą kompozycję. Przy czym ja bardzo lubię nutę mchu dębowego. Mam Chloe Nomade EDT, które lubię właśnie za nutę mchu dębowego, ponieważ ona daje mi tam taki lekki męski vibe i te perfumy przez to robią się bardzo eleganckie. Natomiast tutaj za nic w świecie nie mogę polubić jej w tym brzmieniu wiśniowo-migdałowym. Nie wiem jeszcze, co z nimi zrobię. Na razie się <laughs> zastanawiam. Ale najlepsze jest to, co mi się przydarzyło wczoraj, czyli testuję te perfumy. Mój Robercik ogląda telewizję, ja jestem przy stole, mam rozłożone wszystkie te perfumy i psikam, i testuję, robię sobie notatki. I nagle mój Robercik mówi, że coś mu bardzo ładnie pachnie. Więc lecę do niego z tymi rękami wypachniona różnymi <laughs> zapachami, jak to przy testach. No i tak wącha, ten nie, ten nie, ten nie. Ten bardzo ładny. To był Jimmy Choo. Mnie on po prostu pachnie sztucznie. I mówię do Roberta, co ten sztuczny twór? Na co mój Robercik powiedział, że to są bardzo ładne perfumy, a jeżeli mi się nie podobają, to się po prostu na perfumach nie znam. Może się i nie znam. Ale Jimmy Choo wędruje do szuflady. I zostały mi 3 zapachy wiśniowe, które mam w swojej kolekcji. I to już będą sami ulubieńcy. Modest D z firmy Afnan. I to są właśnie perfumy, o których powiedziałabym nigdy nie mów nigdy, ponieważ tutaj jest nuta truskawki, której miałam niby unikać. Jedne z moich ulubionych perfum. Ale tutaj truskawka jest połączona z nutami wiśni, z nutami przypraw, z nutami gorzkiej czekolady, więc przepięknie brzmi i rewelacyjnie łączy się z tymi wszystkimi nutkami. Czuć truskawkę, natomiast nie jest ona taka sztuczna i chemiczna, jak w innych zapachach, które mam. I niedawno odkryłam coś jeszcze. Tutaj w bazie jest gardenia. I wiecie, że ona mi czasem przypomina brzmienie gardenii tej z Crystal Noir. To jest oczywiście kompletnie inny zapach. Natomiast gdy jest chłodno, to właśnie ta gardenia w bazie przypomina mi troszkę Crystal Noir. Uważam, że to są perfumy rewelacyjne. Ja zużyłam już pół flakonu, więc tak jak Wam mówiłam, jeden z moich ulubieńców. Bardzo lubię ich używać letnimi wieczorami oraz jesienią i zimą. Wtedy pachną na mnie najlepiej, wtedy mi sprawią najwięcej przyjemności. Zmysłowy, wręcz seksowny zapach. Jeśli nie znacie, to polecam testy. Kolejny mój ulubieniec Coraz trudniej dostępny niestety La Petite Robe Noire Black Perfecto Floral. I tutaj też jest świetna nuta wiśni i rewelacyjna nuta lukrecji, której oczywiście nie ma w składzie, bo w składzie jest róża, w składzie jest herbata, jeszcze inne nutki, nie pamiętam dokładnie jakie. O, mamy migdał. I przez długi czas ja w ogóle nie czułam róży w tych perfumach, więc skład mnie bardzo zaskakiwał, bo ja przede wszystkim czuję tutaj skórę, wiśnię, lukrecję i herbatę. Ale są to tak przepiękne perfumy i tak ładnie się na mnie układają. I zawsze wyobrażam sobie je tak, jakbym była w skórzanej kurtce, tak jak dzisiaj, i jadła wiśnie. To są perfumy bardzo eleganckie, mające w sobie taki rodzaj smutku, jakby lekką melancholię. I ja właśnie w takie dni lubię ich używać. Jesienne, troszkę smutne, ponure. Wtedy układają się na mnie najlepiej i wtedy sprawiają mi najwięcej przyjemności. A poza tym trwają na mnie w nieskończoność i za to je kocham. I ostatnie perfumy wiśniowe, które przygotowałam na dzisiaj. Jabłuszko od Lolity Lempickiej. To jest wersja Le Parfum z 2021 roku. Zawsze chciałam mieć jabłuszko od Lolity. No bo lukrecja, no bo wiśnia, wiadomo, moje ulubione. Natomiast testowałam wersję Mon Premier Parfum i tam jest nuta bluszczu, która mi strasznie przeszkadza. I testowałam te perfumy wielokrotnie, żeby się do nich przekonać. Nie. Bluszcz mnie po prostu odstręcza. Trudno, powiedziałam. Jabłuszko Lolity nie dla mnie. Ale gdy zobaczyłam, że wersja 2021 nie ma bluszczu, to natychmiast je kupiłam. A mamy tutaj anyż, mamy wiśnie, mamy fiołek, mamy korzeń irysa, lukrecję, tonkę i piżmo. I to jest właśnie idealna Lolita dla mnie. Tu jest słodka lukrecja, tu są nuty wiśniowe i jest zieloność, ale pochodząca z fiołka, która mi kompletnie nie przeszkadza, natomiast gasi troszkę słodycz lukrecji. Opinie o tym zapachu często są takie, że to są perfumy z zaczarowanego lasu. I ja też je tak widzę. Idealnie mi się wpisują w ten klimat. Może nie mają takiej trwałości jak pierwowzór, czyli te stare perfumy tam z 97 roku bodajże, za którymi wszyscy tęsknią. Natomiast ja jestem zadowolona i z trwałości, i z tego, jak one pachną. Lato to nie jest ich czas. Testowałam je latem, no niestety nie. Zupełnie inaczej się układają.
I nie ma tej tajemnicy w nich wtedy. Natomiast testowałam je też w taki chłodny dzień i to jest to. Rewelacyjny zapach, po prostu perfumowa bajka. Pozdrawiam Anię z kanału Perfumowa Bajka. Będę ich używała jesienią. Myślę, że będzie to jeden z moich ulubionych zapachów właśnie w tym sezonie. I to tyle na dziś. Oczywiście perfum z nutą wiśni jest mnóstwo. Nie wymieniłam tu choćby Cherry Lust od Flavii, Lost Cherry od Toma Forda. Mamy jeszcze La Nuit Trésor Intense, które też mają nutę wiśni. I mogłabym pewnie tak wymieniać i wymieniać. Końca by nie było widać. I pewnie każda z nas ma jakieś perfumy z tą nutą w swojej kolekcji. No i prośba do Was. Chwalcie się, jakie macie perfumy z nutą wiśni w swojej kolekcji. Piszcie mi w komentarzach, które są Wasze ulubione. Może macie takich, których w ogóle nie lubicie. Testowałyście i nie polubicie tak jak ja z Jimmy Choo, I Want Choo. Dam im jeszcze parę szans, zobaczę, co będzie. No Robercik lubi, no żal ich się pozbywać, bo przecież wiecie, jak jest z moim mężem. On rzadko chwali perfumy, więc jak już pochwali, to może się przemogę, będę nosić. Pozdrawiam Was serdecznie spod mojego wiśniowego drzewka. Buziaki, do usłyszenia, pa pa.